Jeszcze nie.
Cycunia, niech, niech mama go tak postawi i Nastusiu, ty go złap pod paszki.
Ja trzymam, trzymam, bo lepiej tak się...
Pod paszki. A mama, tak, ta, tak, o tak. Tak, tak, żeby on się nie przewrócił. A mama będzie robiła asekurację.
Nie, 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 o.
O, albo niech sobie siedzi.
O, o.
Co to wygląda?
Zobacz, jak ładnie, tak?
I paluszki wsuwa, bo wszyscy jedzą rosołek.
No ładnie się zafarbowało.
Hej, hej, hej. Hej, hej, hej.
A ty też dzisiaj sobie fryzurę zrobiłaś, bo synowa przyjechała z, z, z wnukiem.
To na niedzielę, przecież to do, do rosołu fryzura, nie?
To się... No, nikt nie wiedział, powiedz, nikt nie wiedział. A ciocia Asia do biznesu ciasto upiekła, gorące leciała.
O, następna artycha.
Popatrz się.
Gdzie jemu? Gdzie jemu tą gumę?
A komu tam? Daj Nastusi.
Co? A jemu daj buziaka. A jemu daj buziaka w rączkę.
Ale z Nastusi opiekunka. Wiesz co, Weronisia jeszcze jest za mała, żeby tak go trzymać. Ona go jeszcze tak nie trzyma.
Nastusia kocha takie dzieci, ona bardzo lubi tak przytulać.
Ty jesteś pierwsza, pierwsze dziecko, które trzyma naszego Łukaszka.
Ale jakie pierwsze? Wujek Piotrek ją wynajął jako opiekunkę do Łukaszka. Ona jest jego prawdą.
Ale mówię, że pierwszy raz go dziecko trzyma.